Depresji z tobą, Trevor.
Co się dzieje?
O czym?
O
O
Dawaj trzy
depresji.
depresji?
przysiady, trzeba uprawiać sport.
<laughs> A bierzesz leki? O kurwa. Dzień dobry!
Kurwy!
Kurwa! Kurwa. Jezu.
To rady.
Kurwy jebane, zobacz w tym radiu pierdolonym, kurwa! Wiecie, co przed chwilą w radiu powiedzieli? Że odwołują jutrzejszy mecz, kurwa, Paleto Bay Sandy Shores.
Mhm.
Czekałem na to jebany rok! Odwołują ten mecz!
Jezus, myślałam, że pan do nas krzyczy, kurwy.
Nie no, w życiu!
<laughs> Się przestraszyłam, dobra. No to niestety, czasem tak bywa, do widzenia.
Miłego, na razie! Też poszliście, no wiem, jak jest. Na razie!
<laughs> Do widzenia.
O kurwa. O kurwa.
A dobrze ci zapodałem dobrą bajerę z tym radiem, co?
I ci się nie skończyło. Dobrze, dobrze, kurwa. O ja pierdolę.
Najlepsze.
O, dobra, robimy kasetę poza miastem.
Ale wiesz, ja tak powiedziałem, żeby, bo myślałem, że coś zaatakujemy pod względem tego auta.
<laughs> Aha, tak, wiem.
Ale